17 grudnia 2022. Udało się. Nareszcie to zrobiłam. Blondynka na kołach. Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy dzień, to jest 17 grudnia 2022 roku, na długo zostanie w mojej pamięci i sercu. Zaś jego ślad trwale zapisano perfekcyjną kreską. O czym właściwie mówię? Kochani, w końcu zrobiłam sobie wymarzony tatuaż. Zapewne znajdą się wśród Was zwolennicy, jak i przeciwnicy takiego sposobu ozdabiania ciała i wyrażania siebie. Jednakże dla mnie wykonanie tatuażu znaczy o wiele więcej. Była to świadoma i dobrze przemyślana decyzja. Jedno z marzeń, o które warto walczyć. Zdecydowawszy się na wzór po wewnętrznej stronie nadgarstka, wybrałam delikatnego motyla w locie. Posiada on konkretną symbolikę. Jest wyrazem tego, co już od dawna noszę w sercu. Subtelny motyl jest pięknym symbolem lekkości i wolności. Zniewolona w pewnym stopniu przez posiadaną niepełnosprawność, wielokrotnie zmuszona byłam do porzucenia marzeń. Pragnęłam oddać krew, lecz nie mogłam z powodu MPD. Chciałam zrobić laserową korekcję wzroku, jednak usłyszałam stanowcze: u pacjentów neurologicznych nie robimy tego typu zabiegów. Po latach nieudanych dążeń do rzeczy, które są na wyciągnięcie ręki dla osób bez dysfunkcji, poczułam, że zostaję z tyłu. Moja niepełnosprawność zaczęła krępować mnie nie tylko fizycznie, lecz również psychicznie. Kiedy dojrzałam do decyzji wykonania tatuażu, strasznie bałam się, że ponownie usłyszę: nie, to nie jest możliwe. Znalazłszy studio z polecenia, skontaktowałam się, by ustalić termin. W toku rozmowy zalecono mi, abym z racji mojego stanu zasięgnęła opinii lekarza rodzinnego. Ewentualnymi przeciwwskazaniami mogłyby okazać się m.in. przyjmowane leki, padaczka, alergia, choroby skórne. Ze względu na bielactwo zdecydowałam się skonsultować moje marzenie dodatkowo z dermatologiem. Na wizytę czekałam w napięciu. Bliscy wspierali mnie dobrym słowem. Na spotkaniu dowiedziałam się, że bielactwo wcale nie wyklucza tatuażu. Jednak może kiedyś pojawić się pod wzorem. Ostateczna decyzja należała zatem wyłącznie do mnie. Wykluczywszy wszelkie przeciwwskazania zdrowotne z tytułu niepełnosprawności, mogłam zrobić tylko jedno – spełnić swoje marzenie. Z hasłem na ustach „Działamy!” wznowiłam kontakt ze studiem. Niepełnosprawność zabrała mi zbyt wiele, by pozwolić jej odebrać sobie jeszcze to. Zakasałam rękawy i wzięłam sprawy w swoje ręce.
Wszystko zaczęło się układać. Termin został potwierdzony, zaliczka wpłacona. Nagle, zaledwie kilka dni przed ustaloną datą, zima zaatakowała. Powrócił stres i obawa, czy uda się zrealizować plan przed świętami. Pomimo trudnych warunków pogodowych, ja i moi bliscy byliśmy mega zmotywowani. Dzięki mojemu tacie dotarłam punktualnie pod studio, a tam czekała już na nas moja asystentka. Choć okazało się, że budynek nie posiada windy, to schody pokonaliśmy sprawnie. Jak to mówią, dla chcącego nic trudnego. Poza tym czasem wystarczy rozejrzeć się dookoła, by spostrzec ludzi dobrego serca gotowych nam pomóc. Z chwilą przestąpienia progu studio nie mogłam opanować uśmiechu. Byłam podekscytowana, a pewność siebie rosła z minuty na minutę. Stres i wszelkie obawy z finalizacją tego przedsięwzięcia odpuściły. Tworzenie projektu z tatuażystą, jego profesjonalne rady, wsparcie ze strony mojej asystentki i wspólne żarty upewniły mnie w podjętej decyzji. Właśnie tego pragnęłam. Tu i teraz. Przeniesienie konturu tatuażu na skórę było czystą formalnością. Ostateczne, definitywne potwierdzenie: tak, to jest właśnie to. I maszyna ruszyła. Nawet nie spostrzegłam, kiedy czas wykonania tego małego dzieła minął. Towarzyszący mu ból był minimalny, zaś całkiem znośny w miejscach bardziej wrażliwych. Mimo iż prorokowano, że nie wytrzymam całego procesu, dałam radę. Jestem bardzo szczęśliwa i dumna z siebie oraz moich bliskich, że wspólnymi siłami osiągnęliśmy ten cel. Mimo przeciwności losu nie poddałam się, walcząc wytrwale o swoje marzenie. Od dziś z podwójną mocą czerpaną od mojego motylka będę udowadniać światu, nie ma rzeczy niemożliwych. PS. Miki, wielkie dzięki.